Hej, tu Lemon i witam was w kolejnym odcinku z Kingdom Rush Origins. Oczywiście zaczynamy sobie bez zbędnego przedłużania. Jak widzicie, mam już nowego bohatera. Yy, trochę poinwestowałem gwiazdki w inne rzeczy niż ostatnio, ale dalej mam ich tyle samo, więc kto wie, czy to mi pomoże. Na pewno zrezygnowałem totalnie z magów, bo mam wrażenie, że magowie w tej części yy, Kingdom Rusha są po prostu najgorsi i to tak totalnie. Yy, powiem tak, przy barakach pozostaję, bo wydaje mi się, że to była dobra taktyka, a przynajmniej według mnie to działało, więc jakby nie przerywajmy czegoś, co działa, tak? Mm. Nawet jeśli to oznacza, że mamy tutaj tylko jedną wieżyczkę do obrony. Myślę, że po prostu da się to wygrać, ale trzeba to lepiej rozegrać. To bardziej na takiej zasadzie mi się wydaje, że to działa, wiecie? Dlatego yy, tak planuję właśnie teraz zrobić. Na pewno brak inwestycji w magów powinien trochę pomóc, więc tu mogę zrobić chociażby dwóch łuczników zamiast magów. Tu też mogę zrobić y, łucznika zamiast maga, co powinno trochę pomóc. Yy, więc też tak zrobię. Yy, tutaj bomba, bo to chyba no... Nie widzę tutaj lepszego rozwiązania. No nie zrobię kolejnych baraków, tak? Yy. I chyba na razie w nic innego nie będę inwestować. Zainwestuję w to. Mam nadzieję, że one po prostu będą trochę kraść dla mnie kasy i to się jakoś fajnie sprawdzi. Mam nowego bohatera. Nie mam pojęcia jeszcze zbytnio, co on robi, ale chętnie go przetestuję.
Welcome to the jungle.
O! Przede wszystkim jest bardzo mobilny, to mi pomoże. Bo nie ukrywam, że ostatnio właśnie z tą mobilnością miałem dość spory problem. I jak on ładnie kosi! Widzicie to? On jednego takiego mopka zabija na trzy hity. Co prawda bije wolno, ale nie narzekam. Zastanawiam się też, czy zamiast łuczników to nie zrobić tutaj bomby i tutaj bomby. E, przepraszam bardzo, co? To są przeciwnicy? E, co to ma być? Oni mi realnie zjadają życie. Hmm. A właśnie, zainwestowałem też w pioruny, więc będą lepiej działać. Ale skąd te króliczki się wzięły? Aha, oni ich przerobili pewnie w króliki, ta? Ale to jest beznadziejne. W sensie to jest beznadziejne. Przez to, że oni przemienili mi ich w y, króliki, to moje jednostki nawet ich nie łapią. Bezsens totalny. Może inwestycja w to nie była dobrym pomysłem? Tak się teraz zastanawiam. Tu ulepszmy, żeby te grzyby trochę szybciej ginęły, zanim wysadzą mi wszystkie jednostki. Tego ulepszę, żeby miało chociaż zasięg jakiś, taki w miarę porządny. Cyk, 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 dobra. Teraz sobie ładnie z tymi grzybami radzę. Tak idealnie je zabijam.
On jeszcze spawnuje takie małe yy, drzewka, więc to też jest bardzo przyjemne. Cyk, tak sobie zrobimy. Mm, tych bym poulepszał, czemu nie? Będą bardziej wytrzymali w ogóle. E, ale dobra, inwestycja w to na początku była totalnie beznadziejnym pomysłem. Teraz to widzę. Na szczęście sześć piorunów, które tutaj są, jest naprawdę bardzo dużym ułatwieniem dla mnie. No, po prostu widać tą różnicę. No, yy, teraz idzie ten ziomek, a niech se idzie w sumie. On tu puści kilku portalem, ale oni mi za dużo nie zrobią. O, i widzicie? Po, poprzemieniali ich w króliki. Ja tych królików nie mogę teraz pozabijać. Bo one się nie zatrzymują na moich y, wieżyczkach, ani jednostkach, ani nic tego typu. Mogę je tak zatrzymywać co najwyżej. Bezsens totalny. Dlaczego oni to robią? Dam drugiego. Zobaczę, co się stanie. Może będą teraz robić coś innego, na przykład właśnie kraść im kasę jak wcześniej. Nie. Po co? Utrudniają mi zadanie teraz. Realnie. Przynajmniej tamci w nich strzelają, to jest jedyny plus. Drzewo na środku sobie radzi całkiem nieźle, więc chyba bym je tam póki co zostawił. No ale te króliki to jest dramat. Naprawdę. Żałuję, że to zrobiłem. Prędzej w to zainwestuję, bo ta trucizna powinna chociaż cokolwiek pomóc. I oni powinni być teraz zatruci, z tego co rozumiem. Ale nie wygląda, jakby byli. O! Ktoś jest. Dobra. Rzeczywiście działa. Tylko mało to bije chyba, wiecie? O, tych sobie zatrzymamy. Tego ulepszymy na razie. Niech ma większy zasięg. Yy, tu chyba sobie poradzę, co nie? Raczej nie powinni mi tutaj sprawić większego problemu. Jeszcze te duchy na szczęście nie blokują mi żadnej wieżyczki. Nie żeby miały dużo do blokowania, bo jest tylko jedna. Ale wciąż. Mm, tego na pewno chcę też ulepszyć, bo on póki co mało co w ogóle bije. O, może tak? Serio? Naprawdę? Dobra, na szczęście to da się w miarę łatwo rozwiązać, bo te grzyby będą wybuchać w momencie, w którym podejdę tylko do nich. Eee, pioruny? Może? Naprawdę? To jest to, o czym mówię. No i najgorsze jest to, że jak postawię ich tutaj, to oni też nic nie zrobią. Beznadziejne. Totalnie beznadziejne. Wolałem, jak kradli kasę stricte, a nie przemieniali ich w króliki. Ech.
Dramat, tyle wam powiem, dramat. Idzie kolejny ziomek. Na razie nic mu nie zrobię, a on chyba będzie mi tutaj przyzywać, no właśnie. Ja mógłbym go bić w tym czasie? Mogę go kliknąć, nie wiem, czy to dlatego zniknął, czy po prostu, ale okej. Bo czuję, że w tym poziomie jest dużo rzeczy, które przede mną ten poziom ukrywa, a które mógłbym wykorzystać na swoją korzyść, jak właśnie klikanie na przykład ich, bo nie, to nic nie robi. Mogę ich zabić, ale poza tym to nic im nie robi. W sensie, bo mają H P, więc zgaduję, że mogę ich zabić. Chociaż niekoniecznie, w sumie już nie takie rzeczy widziałem w Kingdom Rush. Um, dobra, robimy tak, robimy pioruny, jak tylko przyjdą. No, dajcie pioruny. Doskonale, sześć piorunów to jest naprawdę cud. Cud nad cudami. Psik, giniecie. Mm. Zróbmy tu, zróbmy tu i zróbmy tu. A tych na razie trzymajmy. Dobra, widzę, że trzeba się bardziej popisać. Na szczęście mam bohatera, który się teleportuje i nie jest yy, kupskiem, które stoi w miejscu, więc on coś mu zrobi. Jeszcze ma jednostki dodatkowe przyzywanie. W sensie, co? Wiecie, o co chodzi. O Boże, to jest takie perpetuum debile, serio? On nie zginie dopóki... Okej, nieważne. I to jest to, nie? Bohater, który po prostu może znokautować totalnie jedną y, jednostkę. Tak, wiecie, w stu procentach. Przecież to jest sto razy lepsze. Jeszcze tutaj zrobimy sobie drzewko. Ten pajączek całkiem ładnie obrywa sobie po drodze, z tego co widzę. On ledwo co tu podszedł i już prawie nie żyje. No właśnie. Jeszcze tych bym chciał ulepszyć, żeby tam na dole bili. To by było fajne. Eee, chyba nie ma takiej potrzeby aż tego używać. Tu możemy sobie psiknąć. Skoro ona tu stoi, jak taka kretynka, to możemy ją trochę ponapieprzać tym. No i bardzo ładnie, ona zaraz zginie. Już zginęła nawet. Jeszcze ją trochę podtrzymamy, żeby przypadkiem nie czuła się zbyt pewnie. I jeszcze ci dołożę tutaj łuczniczkę. Właściwie łuczników. No i doskonale. Eee, puściłbym pioruny. Puściłbym dwójeczkę i puściłbym przyspieszenie fali. Tak po prostu, żeby to się nie ciągnęło głupio. I zaczyna się. Coś, czego się bałem bardzo. Ach, mogę ci tak zrobić? No, to ci dużo nie robi. Trzeba się przygotować na upgrade tego, tylko nie mam kasy nawet.
No i muszę go puścić, bo ja nic mu już nie zrobię. Piorunami też bym go nie zabił. Dramat. Ale mogę go trochę otruć za to. Cik. Dobra, chociaż coś. O, teraz idzie górą, więc na razie nic nie robię. Zrobię mu tak co najwyżej, bo chciałbym go zabić. Po pierwsze dla kasy, po drugie, no fajnie byłoby nie stracić dwóch serduszek, nie? I on się jeszcze leczy, ten bohater w trakcie bitwy. Jakie to jest świetne. Dobra, na razie sobie odpocznij, wiesz?
Solitary trees grow strong.
Bo ty już i tak dużo zrobiłeś. Tego chyba i tak nawet nie zabiję, więc nie wiem, czy jest sens próbować. Bijmy go jak wlezie tylko.
Welcome to the jungle.
Tamten niech leci. Trudno. Ważne, że tego zabiję. Halo, bohater.
I'm smarter than the average tree.
Hej. Widzę, że to nie będzie takie proste. O! No i super.
Solitary trees grow strong.
Piękne. Było to bardzo przyjemne, nie ukrywam. Yy, przyspieszmy. Chociaż odrobinę. Mm, z tym sobie raczej poradzę. Ostatnio dałem radę, to czemu teraz bym miał nie dać? W sumie, czy ta wieżyczka byłaby w stanie go strzelać? Chyba tak. Hmm. A spróbujmy.
Drill, ready to kill.
Zobaczmy, czy tak w ogóle da radę zrobić. Ale te muszki ładnie teraz poginęły. No, o tą się nie martwię, bo ją tam bez problemu wystrzelają. Hmm. Może tych ulepszę, żeby strzelali jeszcze bardziej. Dobra, co to jeszcze mogę zrobić? Mogę sobie postawić tych ziomków. Oni będą coś tam bronić chociaż. I mogę... Hmm. No w sumie na razie sobie ładnie radzę, więc chyba nic więcej nie trzeba do szczęścia. Tych bardzo chętnie spsikam, żeby nie mieć tutaj zbyt dużo tych latających śmieci. Hmm. Postawmy, przyspieszmy, postawmy. Muszę liczyć na to, że oni zdążą ich zestrzelić. A obawiam się, że może być ciężko, bo oni o ile fajnie strzelają, to tak niezbyt szybko. Dobra, nie będę zużywać piorunów na jedną muchę, jakby szanujmy się, tak? Hmm, tego bym jeszcze ulepszył. W sumie, żebyś ty mógł strzelać tam, to ciebie jeszcze bardziej ulepszę, wiesz? Tak, dla hecy. I co, tych też będziecie zmieniać w króliki i będziecie mi utrudniać grę? Czy może już nie? Yy, drzewo ulepszamy. Tego bym jeszcze chętnie ulepszył, bo chyba go jeszcze ani razu nie ulepszałem, albo raz tylko, jeśli już. Bo on nawet nie sięga do tej yy, babki. Albo gościa, nie wiem. Dalej nie sięga. O, już sięga. No i super. O, zablokowała mi tą wieżyczkę, jednostkę czy cokolwiek. Fajnie w sumie. Mi to nie przeszkadza absolutnie.
Yy, dobra, dostawmy sobie tych, zróbmy kolce, które chyba ich trochę biją w czasie, mam wrażenie, a nawet jeśli nie, to ich stunują. Yy, te pajączki to w ogóle żaden problem, powiedziałbym wręcz, że pikuś. Ulepszmy, zaraz jeszcze go ulepszymy. Cyk, cyk, dobra, przyspieszone. Mm. dziesięć serduszek, dziesiąta fala. Idzie lepiej niż ostatnio. Nie, że dużo lepiej, ale trochę. Wątpię, że zrobię to na dwie gwiazdki, bo znając życie, to coś mnie jeszcze zaskoczy, chociażby sam fakt, że tutaj chyba będzie boss, z tego co rozumiem. Yy, ale... No... Patrząc na to, że wcześniej dotarłem do dwunastej fali i wtedy umarłem, to myślę, że to się może powtórzyć. O, właśnie, to jest to, nie? Taki pojedynczy, głupi przeciwnik, który sobie przejdzie i tyle. Mm. Ulepszmy tych, żeby oni nie poginęli od razu. Może jeszcze zestrzelą ich na daleko, kto wie. Tego też chętnie ulepszę. Ten trzeci upgrade jest naprawdę potężny. Mam wrażenie, że często albo to, albo to potrafi mi zepsuć rozgrywkę. Znaczy to zawsze jest spoko, bo więcej życia, nie? Ale ogólnie to tak bez szału. Postawmy tutaj jakieś jednostki, one i tak zaraz pewnie wybuchną wraz z tymi grzybami czy coś. O, oni stąd aż tutaj przylecieli? Nieźle. Daleki zasięg. O, oj, oj. Aha, oni przyzywają te grzyby, które przyzywają tamte grzyby. Nie no, świetnie. Super się bawię. Yy, postawmy, przyspieszmy. Dobra, idzie więcej tych, ale z nimi sobie bez problemu poradzę. Yy, drzewko bym zrobił, tylko nie mam kasy jeszcze. O, a propos. Spowolnijmy te babki, bo one później będą mi przeszkadzać i będą wzmacniać pozostałych, więc wolę je szybko zabić. No, tego nawet nie mam jak wycelować, on jest za daleko. Musiałbym tą wieżyczkę ulepszyć i wtedy, no, to ma sens. Może tak zrobię nawet. Bo i tak fajnie byłoby, jakby ta wieżyczka biła tych wszystkich, co są tutaj, nie? To by było dobrze, bardzo. Um, postawmy. Oni ich będą tłuc oczywiście. I już mamy kasę. I zobaczmy, czy ona będzie go tłuc? No będzie, tylko trochę za późno. Szkoda, że tej tak niewiele brakuje. Bo zasięgu i tak już jej nie zwiększę, a mogłaby tam strzelać jednak, więc trochę szkoda. Chociaż ponoć wszystkiego mieć nie można. O, ten szybko padnie. Jeszcze tego ulepszę. Jeszcze drzewo go będzie nawalać. No, chyba że mi zablokuje jedną z tych wieżyczek, to trochę gorzej.
Serio? Zdążył mi zablokować jeszcze drugą wieżyczkę? Spowalniajmy go na razie. Jeszcze ci go spowolnią. Jeszcze tak mu, mogę mu zrobić. Nie wiem, czy to dużo dało, ale może zawsze coś. Myślałem, że to oni tak padli, a to te drzewa po prostu. Się wystraszyłem przez chwilę.
Welcome to the jungle.
O, nie mam kasy, a on zaraz padnie. Więc fajnie byłoby, jakby padł tak w miarę wystarczająco szybko. Jest! Dobra, mam. Tylko ten mi przejdzie. A nie mam piorunów teraz nawet do użycia. Halo, dajcie mi pioruny. No, dziękuję. Bałem się, że nie zdążę go zabić, w sensie, że te pioruny nie zadadzą mu wystarczająco dużej ilości obrażeń. Na szczęście tak nie było. Mm, kolejny ten ziomek. Dobra, ty szybko padniesz akurat z tego co widzę, bo masz bardzo ładne skupowisko obrażeń tutaj. Jeszcze tego ulepszę, żeby było więcej. I tych. To zawsze dodatkowe obrażenia. Hmm. O, idzie kolejny. Zatruwamy. Proszę bardzo. I widzicie to? On zanim tu podejdzie, to on już naprawdę bardzo dużo H P stracił. To byłoby dobre. No ja, ja muszę w to poinwestować. Tylko na której wieżyczce? Może na tej? Chociaż ta strzela bardziej, no to ta prędzej.
Timber.
Yy, przyspieszmy. Stawiamy. Nie chcę ich przepuścić, naprawdę. No i się nie udało. Mogę tych ulepszyć, jak tylko się nazbiera kasa, ale... Nie, już nawet nie ma sensu. Dałem radę. Tylko jeden mi przeszedł. Ale trzynasta fala, tu mnie chyba jeszcze nie było. Bo ostatnio zginąłem na dwunastej, jeśli się nie mylę. Oj, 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 te grzyby im dużo biją, no. Niestety, ale drzewa całkiem nieźle je chronią. Je, ich. Ech, trudny poziom, to na pewno trzeba przyznać. E, wiadomo, fakt, że nie mam gwiazdek, to też trochę utrudnia, bo no sporo mi ich ucięło tam, chyba nie wiem, z pięć gwiazdek bym mógł zbierać łącznie, coś takiego. Albo cztery, no coś koło pięciu mi się wydaje. Mm, hmm, hmm, hmm. Co by tu jeszcze zrobić? Ogień, właśnie, w to inwestujmy. Przecież to tyle bije. No i przede wszystkim też w to, bo jak wyjdą mi tam te kulki chodzące, właściwie chodzące, pełzające. Ojojoj, tu się grubo zaczęło robić. Muszę ich pozabijać, żeby... No i właśnie, to jest ten moment, w którym ja już nic nie mogę zrobić.
Smarter than the average.
Ojojoj. Ojojoj. Mm. Jak ja to miałem obronić? Przepraszam bardzo. A może ja w tym momencie właśnie zginąłem ostatnio? Nie, tych grzybów było jeszcze mniej. Znaczy jeszcze mniej. Tych grzybów było dużo, ale nie aż tyle.
Przysięgam, że nie mam pojęcia, jak się przed tym obronić. Jedyne co widzę, to mogłem ulepszyć faktycznie y, moje baraki o jeden poziom jeszcze. I wtedy one by się zregenerowały, wróciły ewentualnie i tak dalej. Ale mimo wszystko, tych grzybów było tyle. A one jeszcze się rozpadają na te małe smrody, które mocno biją moich ludków. Jak macie jakieś porady do tego poziomu, to chętnie przyjmę. Mm. Prawdopodobnie też luknę po prostu w internecie, jak to ludzie przechodzą, żeby mieć jakieś lepsze podejście do tego. No i przede wszystkim gwiazdki, tak? A nie, że ja mam... Yy, no dobra, w sumie nie jest tak źle z tego co widzę, bo mam trzy gwiazdki w plecy, ale wciąż to są trzy gwiazdki. Więc jakby... No i bohater. On był fajny, ale szczerze, ten chyba byłby lepszy, tak mi się wydaje. Jest dystansowy, to jest jego duża przewaga, a nie, że on wchodzi w te grzyby i umiera na przykład. Znaczy, ten akurat rzadko umierał, chyba... Nie wiem. Jeśli mi umarł, to tylko raz, ale nawet nie jestem pewien, czy chociażby raz umarł. O, tu sobie mogę też tak wybierać te upgrade. To jest ciekawe, myślałem, że zawsze trzeba klikać w to. Mm, tak czy inaczej, w to chętnie pójdę, w to też chętnie pójdę. I cóż, w tym odcinku to na tyle. Przypominam, że jeśli wam się podobał, to zachęcam do łapkowania, komentowania, subskrybowania, bądź cokolwiek tylko chcecie. A na razie to tyle, także życzę wam miłego dnia, do następnych odcinków i papatki.